Drugie miejsce Memphis Grizzlies.
No, dobra, no to w sumie najbardziej, tak jak wcześniej jeszcze przed nagraniem mówiliśmy, najbardziej rozstrzelana ekipa i to niekoniecznie na boisku, a co tu dużo mówić, trochę się u nich pozmieniało. Zobaczymy, czy na lepsze. Na pewno musieli trochę ustabilizować. Wydaje mi się, że przede wszystkim to, co się dzieje w szatni, niż to, co na boisku, choć też dołożyli trochę strzelania za trzy, bo to była ich spora bolączka, że kiedy tutaj jeden ze strzelców był niedysponowany, to bardzo ciężko było przedostawanie się pod obręcz. No ale przede wszystkim pozbycie się Dillona Brooksa, już tutaj nie chcę wchodzić, czy na ile prawdziwe były te tutaj, no moim zdaniem tutaj tylko takie plotki Shamsa o tym, że <clears throat> Memphis tam mówiło bodajże, że na pewno nie chce przedłużyć i tak dalej, że to było wszystko podobno też palcem po wodzie pisane, ale wydaje mi się, że taka wymiana, no powiedzmy Marcus Smart za Dillona Brooksa jako powiedzmy podobny charakter człowieka, przynajmniej częściowo, może dobrze tutaj zadziałać, no bo jednak tutaj Marcus Smart jako lider Boston Celtics, powiedzmy taki lider wokalny, tak, jako serce i dusza tutaj Bostonu, sprawdzał się przez dłuższy czas, także może i tutaj tą młodzież trochę ustawi, też przy okazji Morantowi przypomni, że jednak celem jest mistrzostwo, a nie pajacowanie na live'ach na Instagramie. I co więcej, większość składu utrzymany, trochę oczywiście boli brak Tyusa Jonesa, bo był to świetny rozgrywający, tak naprawdę moim skromnym zdaniem jeden z najlepszych ławkowych zmienników na pozycji 1. No ale no cóż, trzeba było tutaj pewne ruchy poczynić. Finalnie uważam, że jak na ten skład patrzę, no to mają zabezpieczone najbliższe tak naprawdę najbliższe 2 lata najważniejszych graczy. Trzeba liczyć, że po prostu też zdrowie dopisze, bo jakby nie patrzeć, Jaren Jackson Jr. Tak naprawdę co roku jakieś problemy zdrowotne, zanim oczywiście też wejdzie w rytm. On też jest odpowiedzialny za rzuty za 3. To jeszcze chwila po prostu zawsze minie, a jakby nie patrzeć, no wiadomo, po obronie stronie parkietu istny potwór, zwłaszcza u siebie w domu, bo statystyki defensywne u niego w hali w Memphis są po prostu niesamowite tak naprawdę. Więc ja ogólnie jestem zadowolony z tego, jakie ruchy w lato przeprowadzili, chociaż nie wiem, czy w playoffowej koszykówce są w stanie wyjść dalej niż druga runda.
No fajnie tutaj, Rafale, ten wątek, że tak powiem, z użyciem broni przypomniałeś, a mi się też przypomniał stary dowcip kiedyś, kiedy było dużo drużyn wojskowych, także w polskiej koszykówce Śląsk, Legia i nie tylko, to zawsze był taki żart, że zawodnik drużyny wojskowych się rozstrzelał. Znaczy chodziło o to, że <laughs> miał serię punktową. Natomiast wracamy na parkiet NBA. No wiemy, że Memphis Grizzlies to jest taki zespół o dwóch diametralnie różnych obliczach. Fajnie, że wspomniałeś o tym, że Kluczowe miejsce w tym klubie, w tej drużynie to jest rzeczywiście szatnia. I to dlatego teraz są tam Marcus Smart, Derrick Rose, Des Bane ma nowy kontrakt, prawda?
Tak.
Znaczy tutaj wiadomo, że teoretycznie największy problem jest z Ja Morantem, no bo tak, 25 meczów go nie będzie, przy okazji Ja Morant ma kłopot, bo właśnie rozpoczyna swój super kontrakt, prawda, więc będzie mu potrącone za 25 meczów, czyli to będzie go kosztowało jakieś 7-8 milionów dolarów. Ale paradoksalnie najważniejszą postacią w tym zespole jest Steven Adams. Dlaczego? Dlatego, że w momencie, tam był taki moment w sezonie zasadniczym, 11 kolejnych wygranych, Memphis Grizzlies świetnie funkcjonowali. Najlepsza obrona, najniższe skuteczności rzutów rywali, świetni na deskach, świetni w czapach, no grający taką koszykówkę, można powiedzieć up, up tempo, prawda? Atak z obrony. Coach, wiemy, że dał im dużo swobody. Natomiast był taki moment, że on gdzieś tam w połowie stycznia mieli bilans 31-13, czyli szli na 58 zwycięstw, czyli byliby jedynką zachodu, a może nawet całej NBA, ale Steven Adams niestety kontuzja i okazało się, że zabrakło jego zbiórek ofensywnych, atak, no wiemy, że zmusi Memphis Grizzlies do ataku pozycyjnego, to właściwie zagrożenie stanowi Ja, ale no już te jego penetracje można powstrzymywać, zresztą to był pierwszy sezon regresu ze strony Ja. No i zabrakło Stevena Adamsa, zabrakło takiego zawodnika, na którym też się wielu graczy Memphis Grizzlies obcinało. No on chyba najlepiej współpracował z Ja Morantem, najlepsze zasłony, szczególnie te wysokie przy screen and roll. No i okazało się, że ten zespół coraz niższe pozycje w konferencji. No wiemy, że potem troszkę się odbudowali, ostatecznie na drugiej pozycji, ale mimo wszystko był to regres. No i niestety wszystkie te wydarzenia wewnątrz drużyny, to co się działo z Ja Morantem, te wszystkie kłopoty, to, że też go nie było w ponad 20 meczach, no to było widać przeciwko Lakers, prawda? To można było odnieść wrażenie, że to Lakers są Grizzlies, czyli dobra obrona, atak z tej obrony, Grizzlies jeszcze dostawali sporo trójek. No i ta przygoda jak na dwójkę konferencji zachodniej zakończyła się, można powiedzieć, zdecydowanie przedwcześnie. Co do historii z Dillonem Brooksem, ja myślę, że obie strony były troszkę sobą zmęczone, prawda? Ja myślę, że też no, ciągle młody szkoleniowiec Grizz, on uwierzył w to, że ci wszyscy młodzi chłopcy, że oni są wystarczająco dojrzali. A potem okazało się, że tam nie ma kogoś takiego właśnie jak Marcus Smart, jak Derrick Rose teraz, prawda?
Takich graczy, którzy wprowadzą pewne hierarchię, bym powiedział, w szatni, tak? I ja myślę, że to był taki zespół troszkę puszczony samopas, potencjał ogromny. Pamiętam, był taki ranking przed poprzednim sezonem, czyli Future Team NBA najbliższych 5 lat. Absolutny numer 1 to oczywiście Memphis Grizzlies, a do tego jeszcze bardzo tania drużyna, no zresztą w takim miejscu to trudno mówić o płaceniu podatku od luksusu. Rob Pera chyba ani razu, od kiedy został właścicielem, nie płacili podatku od luksusu. Raz płacili podatek od luksusu i to nie wtedy, kiedy byli w finale konferencji zachodniej, przypomnijmy 2013 rok, to jeszcze troszkę inne czasy, grit and grind. Także z jednej strony wszystko fajnie funkcjonuje, wiele nagród indywidualnych, Triple J, czyli Jaren Jackson, najlepszy obrońca, Zach Kleiman także tytuł najlepszego menedżera, no wiemy, Ja to najlepszy debiutant, potem MIP. No i teraz pytanie, prawda, jak ten zespół z inną troszkę proporcją nieprawdopodobnych młodziaków i paru graczy, którzy w tej szatni pewne hierarchię ustawią, jak to będzie działało. Myślę, że powinno to działać troszkę lepiej i fajnie, że oni się zabezpieczyli na te mecze bez Ja Moranta, dlatego że właściwie historia pokazuje, że nie ma Ja Moranta, a Memphis Grizzlies wcale tak źle nie funkcjonują i mają niezły bilans. No i jeszcze myślę, że bez problemu można wypełnić lukę po Dillonie Brooksie, już nie mówię o jego niestabilności emocjonalnej, bo taki Rowdy, którego widziałem na żywo i powiem, zrobił na mnie wrażenie, to jest chłopak, który może wskoczyć do tej piątki i spełniać to, co trzeba w obronie jako stoper, bo Dillon Brooks miał bardzo dobre wskaźniki obrony, zwłaszcza indywidualnej, tak, procenty skuteczności przeciwnika. Natomiast tutaj Rowdy wskakuje, a na jedynkę, na zabezpieczenie jest dwóch graczy, weteranów, Marcus Smart. I jeszcze fajnie, że też pamiętałeś o Tyusie Jonesie, bo to jest duża strata. To jest chyba największa strata dla tej drużyny. No bo on jak trzeba było, to wchodził do piątki i wtedy miał rewelacyjne mecze. Ja miałem okazję na żywo oglądać Grizzlies w poprzednim sezonie i to w takim meczu z dogrywką nawet San Antonio, oni tam chyba przegrywali 25 punktami, wygrali ten mecz. Wtedy kontuzja zresztą naszego Jeremiego, ale jeszcze o Spurs pomówiłem.
Tak, no co tutaj dużo mówić, na pewno tutaj brak Jonesa będzie odczuwalny. Warto tutaj właśnie zwrócić to, co powiedziałeś odnośnie tego, że kontuzje Grizzlies bardzo osłabiły, praktycznie cały frontcourt no, legł na wiosnę tak naprawdę po kolei się wszyscy panowie posypali. No i przeciwko...
I tam jeszcze Desmond Clark, prawda? Też w ważnym momencie 26 meczów grali.
Tak, Clark, no to jest wielka strata, zobaczymy, jak szybko wróci, no bo tam, jak dobrze pamiętam, to kontuzja zerwana Achilles, także no to nie jest drobna kontuzja, zwłaszcza że jednak on tutaj bazował na tej swojej pewnej mobilności, też na wertykalny Na działaniu w pionie, tak? Czy to łapanie lobów, czy bloki z pomocy. No tak naprawdę skończyli z tym, że ich...
No i deska, nie? Po obu stronach.
Tak, nie no, jak na desce tak naprawdę byli bardzo mocni, no trafili w pierwszej rundzie na Lakersów, którzy byliby podobni rozmiarem, gdyby Grizzlies byli w pełni zdrowia. Okazało się, że tutaj no, przy nich wyglądali jak juniorzy, no ale no co tu dużo mówić, no czasem niestety kontuzje tak potrafią zweryfikować przykro sezon, no trzeba liczyć, że po prostu tutaj w tym sezonie będzie lepiej, tak? I oprócz absencji przymusowej Ja Moranta tutaj naprawdę ta drużyna będzie zdrowa, bo fajnie, fajnie widzieć drużyny, które po prostu są w stanie się rozwijać, które mają już jakiś potencjał, które są głodne tych zwycięstw i potrafią wygrywać, bo to najważniejsze. Też myślę, że takim lekko niedocenianym aspektem jest to, że do składu też przez Luke Kennard właśnie odnośnie strzelania samego, no to jest jednak człowiek z automatem w ręce.
Fajnie, że został, prawda? Bo to nie było takie pewne.
Tak, że tutaj Luke Kennard jednak tutaj zapewni ten spacing, no bo wiadomo, że oprócz tego mamy też, no Marcus Smart powiedzmy, że jest średniej jakości rzucającym za trzy, ale oprócz tego mam też choćby strzelby w postaci Desmonda Bane'a, który wiadomo, że tutaj jego przepotężne tak naprawdę ręce potrafią odpalić katapultę z 9 metra. Także no trzeba liczyć na to, że
Ręce przepotężne, ale bardzo krótkie.
Tak, to dosyć taki bardzo, bardzo dopakowany tyranozaur, ale no
On chyba jest fenomenem NBA, to warto powiedzieć, bo on ma więcej centymetrów wzrostu niż tutaj, prawda?
rozpiętości. Tak,
<laughs> Czyli do futbolu amerykańskiego bardziej niż do koszykówki.
to niesamowita rzadkość, bo normalnie tak anatomicznie człowiek ma z kilka centymetrów więcej, to powiedzmy tam z dwa, z półtora, dwa cale więcej, a tu okazuje się krócej. No jak na koszykarza to już w ogóle, bo tu mówimy raczej o fenomenach w drugą stronę, gdzie 200 centymetrów ma 217 rozpiętości, ale no wracając tutaj podsumowując, no trzeba liczyć po prostu, że tutaj chłopaki będą zdrowi. Skład na najbliższe dwa sezony jest w miarę zakontraktowany, więc trzeba liczyć po prostu, że tu wszystko się uda, że weterani w szatni po prostu pomogą i poukładają, no przede wszystkim Ja Moranta, no bo tutaj silnik napędowy tak naprawdę rywalizował z Giannisem o punkty zdobywane w trumnie, także no to jest niesamowita sprawa, jak porównamy fizykę Giannisa, porównamy Ja Moranta, który no nie oszukujmy się, no jak na standard NBA, no to jest po prostu latawiec, tak? A jednak mimo to bezpardonowo szarżuje na obręcz. No, mam nadzieję, że może trochę się tutaj z tym powstrzyma, bo bodajże Jason Kidd powiedział, że niezależnie co by się stało, parkiet zawsze wygra, a tych upadków trochę już zdążył zebrać. Także wiadomo, piękne postery pięknymi posterami, ale mam nadzieję, że tutaj żaden jego kolejny akrobatyczny próba tej odtworzenia wręcz, bo tak mi się wydaje, że coraz bardziej chce powtórzyć wsad Vince'a Cartera Ten, tak się mówi, wsad śmierci, bo już kilkukrotnie próbował tak dosłownie przeskoczyć. Jeszcze się nigdy nie udało, na szczęście bez kontuzji. No ale nic, moim zdaniem to zdrowie tu będzie kluczem, no i zdrowie i fizyczne, i psychiczne tak naprawdę. A co dalej będzie? No przy zdrowiu myślę, że i też wtedy automatycznie zdrowi Grizzlies to też rzucający Grizzlies, to Grizzlies z formą, potrafiący wystawić, jakby nie patrzeć, dosyć dużą, silną piątkę, no bo teraz możliwość wystawienia...
I nie tylko piątkę, prawda? Nie tylko piątkę.
Tak, ale tak jak sobie nawet teraz pomyślałem, że mamy właśnie Desmonda Bane'a, Marcusa Smarta, Jarena Jacksona Jr. To są naprawdę rosłe chłopaki, które potrafią jednak jeszcze przejąć dodatkowo krycie z różnych pozycji, więc mamy trzech bardzo, bardzo tutaj wszechstronnych zawodników w defensywie potrafiących dołożyć trójkę. Tak naprawdę ta drużyna może być naprawdę bardzo niewygodna dla wielu zawodników, dla wielu graczy i dla wielu drużyn, no bo po prostu spotykają się z wielką ścianą, tak?
Tak, myślę, że jeszcze parę słów warto im poświęcić, no bo w końcu to potęga, prawda? No przecież oni też 51 zwycięstw, co prawda regres w porównaniu z poprzednim sezonem, ale ja bym powiedział, że to trzeba patrzeć na to pozytywnie, no bo tyle kontuzji, prawda? No nie wiem, Jaren Jackson 19 meczów straconych, Clark 26, Steven Adams więcej meczów, prawie więcej meczów straconych niż rozegranych. Ja sobie tak określiłem krótko tych Grizz jako power, ale nie zespół, prawda? Bo widać, że tam jeszcze te struktury nieukształtowane, oni grali na razie na talencie, nie zbudowali się jeszcze jako taka siła świadoma. Myślę, że to też wiele zależy od Ja Moranta, no bo on musi już dojrzewać, nie tylko dlatego, że ma za sobą takie przejścia, myślę, że kształtujące, bo myślę, że te rozgrywki były takie bardzo pouczające dla Memphis Grizzlies. I jest jeszcze inny element, za którym bym, że tak powiem, optował, że warto ich wspierać, bo po pierwsze to nie jest wielkie miasto, na dodatek jeszcze blues tam wiele znaczy, a poza tym ich główny komentator to jest gość, który okazało się, że jest polski, Pete Pranica. Miałem okazję z nim rozmawiać w marcu. Ja myślałem, że on jest jakiegoś włoskiego pochodzenia. Ja tam wtedy miałem okazję rozmawiać z Brevinem Knightem i Pete Pranica sam jakby przerwał nam rozmowę i powiedział, że on, cała rodzina jest spod Nowego Targu. Zresztą facet jest świetny, bo wygląda na takiego nauczyciela matematyki, ale polecam jego play by play, bo to jak on to robi i na dodatek jeszcze jak współpracuje z Brevinem Knightem, kiedyś przypomnę wybitnym rozgrywającym, no to jest naprawdę, jest co posłuchać i czego się uczyć. No i teraz jeszcze ta kwestia właśnie tego bilansu, jak to będzie, jak weterani, no bo jest budowana nowa hierarchia w drużynie, prawda? Dotychczas raczej to było zjawisko mało znane Memphis Grizzlies.